Z pewnością każdy z nas ma swoje cele, marzenia, plany, które chcielibyśmy zrealizować. Ale dlaczego nie wszystkim udaje się je osiągnąć? Co sprawia, że niektórzy ludzie regularnie osiągają to, co sobie zaplanują, podczas gdy inni wciąż borykają się z przeciwnościami? Jednym z kluczowych elementów jest motywacja. To ona popycha nas do działania, daje nam energię do pokonywania trudności i wytrwania w dążeniu do celu. Ale motywacja to nie tylko chęć, to także celowość. Ludzie, którzy odnoszą sukcesy, zwykle mają jasno określony cel. Wiedzą, czego chcą i dlaczego tego pragną. Dla nich każda przeszkoda to tylko kolejna okazja, by się wykazać. Determinacja to kolejny kluczowy element. Nawet gdy pojawiają się trudności, gdy inni by się poddali, ci, którzy osiągają sukcesy, potrafią wyciągnąć wnioski z porażek i wrócić do działania. Ich droga nie jest łatwa, ale to nie zniechęca ich do kontynuowania. I choć czasem muszą stawić czoła krytyce, nie pozwalają, by zniszczyła ich wiarę w siebie. A co z tymi, którzy nie osiągają swoich celów? Często pojawia się brak jasno określonych celów. Bez wyraźnej wizji trudno zmotywować się do działania. Inni mogą być zbyt spontaniczni lub niecierpliwi. Chcą osiągnąć wszystko natychmiast, zapominając, że sukces wymaga czasu i konsekwencji. Poczucie, że wszystko albo nic, jest często przyczyną porażek. Takie podejście prowadzi do wzlotów i upadków, ale nie daje stabilności w dążeniu do celu. Kolejną ważną rzeczą jest zarządzanie czasem. Ludzie, którzy skutecznie realizują swoje cele, wiedzą, jak priorytetyzować zadania, jak znaleźć równowagę między obowiązkami a odpoczynkiem. Nie czekają na idealny moment, zaczynają działać teraz, a nie za miesiąc. W przeciwieństwie do nich, ci, którzy nie potrafią realizować swoich marzeń, często odkładają sprawy na później, a potem czują, że czas im ucieka. Nie można zapomnieć o radzeniu sobie z porażkami. Porażki są nieodłącznym elementem każdego procesu. Ci, którzy osiągają sukcesy, traktują je jako część drogi, a nie koniec świata. Potrafią wyciągnąć wnioski i iść dalej, podczas gdy niektórzy poddają się po pierwszych niepowodzeniach, nie wierząc, że kolejna próba może zakończyć się sukcesem. Często zdarza się, że ludzie, którzy nie osiągają swoich celów, skupiają się na problemach zamiast na rozwiązaniach. Zamiast szukać sposobów na przezwyciężenie trudności, koncentrują się na tym, co ich powstrzymuje. Taki sposób myślenia może prowadzić do paraliżu decyzyjnego, gdzie każde działanie wydaje się trudne, a wybór właściwej drogi jest niejasny. W rezultacie, zamiast podejmować kroki naprzód, tacy ludzie mogą tkwić w stagnacji, czując się przytłoczeni, co prowadzi do rezygnacji.
Ci, którzy osiągają swoje cele, potrafią skupić się na procesie, a nie na samym wyniku. Rozumieją, że sukces to nie tylko punkt docelowy, ale także droga, którą trzeba przejść z wytrwałością, nauką i adaptacją do zmieniających się okoliczności. Tak więc kluczowe różnice leżą w podejściu do celów. Ludzie, którzy osiągają swoje marzenia, nie poddają się po drobnych niepowodzeniach. Mają jasno określoną wizję, wiedzą, jak zarządzać swoim czasem, a przede wszystkim potrafią wytrwać. Dla nich sukces nie jest czymś, co przychodzi z dnia na dzień, a wynikiem konsekwentnego działania, cierpliwości i determinacji. Z kolei ci, którzy nie osiągają swoich celów, często nie wiedzą, czego dokładnie chcą. Mają problem z zarządzaniem swoimi działaniami i rezygnują zbyt wcześnie. Vince Lombardi powiedział: nie liczy się to, ile razy upadniesz, ale ile razy się podniesiesz. Dzięki, że oglądaliście. Jeśli ten film dał wam do myślenia, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o temacie. Jakie cele chcecie osiągnąć w najbliższym czasie. A jeśli chcecie więcej filmów, które skłaniają do refleksji i pomagają w dążeniu do sukcesu, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału i kliknąć dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia.